Raz ci prezent przyniosłem, się sprułeś do
Ale kurwa, to przynieś normalną koszulkę, a nie takie coś, kurwa.
No kurwa, no tak to wygląda w życiu, kurwa.
To Labrydze, kurwa, daj.
No nie chciał.
Ty, Kto siedział w kiblu, kurwa,
Możemy prosić, żeby włączyć... Włączcie mikrofon, e, Oskar, dobrze?
Jaki kurwa kiblu na konferencji? Ty pierdolisz, kurwa, gnoju, farmazonie jebany.
Słychać, słychać.
Ten minutes earlier.
Wzięło, wzięło się kurwisko za interesy, zajebało z dupy, a teraz robi z siebie kurwa jakąś gwiazdę wielką.
W Boxdela się bawisz? W tą rurę, kurwa?
Ty z nim latałeś.
Kurwa, teraz ty mu kutasa opierdalasz, kurwa.
I go klepałeś, kurwa, po pleckach.
Bo mnie, słuchaj, latałem, bo mnie kurwa okłamał.
Po plecach. Ty, mało tego, Mało tego, twoja, twoja, e, twoja ekipa, nie, to piętnastolatki, kurwa, człowieku.
okłamał mnie. Bawiłabyś się.
Zlecać, kurwa, jakieś bzdury, chłopie? Jesteś, kurwa, łbem jebanym, ja pierdolę, no tak.
O kurwa, ja pierdolę. Y.
Skurwysynie, ty kurwo, jebana, te!
Siadamy,
Już, już, już,
Ponosi cię, kurwa!
Bartek!
Mniej inwektyw.
Było nie tak, to by był zarzut, kurwo. I byś jebana klękała do lachy.
Do lachy to już ty klękasz, kurwo. Dobrze wiemy, co lubisz.
Ty właśnie stoisz, kurwa, do lachy, dziwko jebana.
Łajzo jebana. Łajzo pierdolona.
Spokojnie.
Ja się nie znam na tym, kto dojebał, odjebał i tak dalej, więc ciężko jest mi tu w ogóle to określić.
Dajmy powiedzieć, Piotrek Kalman
Spokojnie. Daj Piotrkowi
Że ogólnie ta kurwa historii z Boxdelem jest chuj.
mówi.
Dobrze, o co, o co konkretnie ci chodzi? Dawaj argument.
No nie, że ja się nie spodziewałem, że kur...
Dawaj, Kalman.
będzie żył jakąś aferą taką kulawą z tym Boxdelem, jakimiś filmikami żył.
Ale Halman, wiesz dlaczego tym żyję? Bo gość mnie pomawia o przestępstwach, których k***a zrobiłem.
A dobra, ale słuchaj, ty parę godzin wcześniej
Poczekaj chwilę.
Ale skoro-
piszesz w Wardędze, że ktoś mu chce rozjebać, tak. Dostajesz info.
Już tłumaczę, spokojnie, już tłumaczę. Do, y, Boxdel zadaje się z takim chłopakiem, który zna kogoś i ten chłop powiedział mi, że Boxdel ma właśnie taki plan. Rozumiesz, o co chodzi?
Ale słuchaj, ja tam byłem przy tym i tam nie było takich akcji.
Kurwa wstawiasz!
Nie? Kula, chuj macie, skurwysyny pierdolą.
O ty powiedziałeś, kurwy
Kur, kurwy,
O, nie, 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 to bez takich, bez takich.
To teraz zróbcie face to face.
trochę wyższy jest.
O.